Serdeczne pozdrowienia. Nazywam się doktor Alfonso Galarza i cieszę się, że jesteś tutaj, w tej przestrzeni, w której poruszamy tematy zdrowotne z ludzkim, jasnym i wiarygodnym podejściem. Dziś chciałbym zaprosić Cię do refleksji na temat napoju, który od pokoleń gości w naszych domach, lecz rzadko kto zadaje sobie pytanie: mleko. Czy nadal jest odpowiednie dla osób, które przekroczyły sześćdziesiąty rok życia? A może wiąże się z pewnymi zagrożeniami, których nie dostrzegamy? Przez długi czas mleko uważano za podstawowy produkt żywieniowy, symbol wzrostu, energii i dobrostanu. Jednak w ostatnich latach nowe badania i podejścia zaczęły bardziej zniuansowanie podchodzić do tego przekonania. Dlatego chcę z Tobą porozmawiać bez filtrów i uprzedzeń, tak jak rozmawiam z każdym pacjentem w moim gabinecie, z empatią, przejrzyście i zawsze z troską o jego zdrowie. Zachęcam Cię, byś został ze mną, bo ta rozmowa może odmienić Twój sposób postrzegania czegoś tak codziennego, jak zwykła szklanka mleka. Od czasów starożytnych mleko towarzyszy człowiekowi. Cywilizacje, które udomowiły zwierzęta takie jak krowy, kozy czy owce, uważały je za istotny element codziennego odżywiania. I aż do dziś mleko pozostaje symbolem odżywiania i troski. Z pewnością nie raz, będąc dzieckiem, słyszałeś, że mleko pomaga rosnąć. Ale teraz, gdy ciało dojrzało i przechodzi przez proces starzenia się, pojawia się nowe pytanie: czy nadal go potrzebujemy? Wraz z wiekiem zmieniają się potrzeby organizmu, a także sposób, w jaki przyswajamy niektóre pokarmy. To, co było korzystne w dzieciństwie lub młodości, niekoniecznie przynosi te same korzyści po sześćdziesiątym roku życia. Czy zatem mleko nadal jest sprzymierzeńcem zdrowia, czy może staje się ukrytym problemem? W wielu domach, zwłaszcza wśród osób starszych, mleko to nie tylko produkt spożywczy, to element emocjonalnej rutyny. Pojawia się przy porannym przebudzeniu, popołudniowej kawie lub jako element uspokajającego rytuału przed snem. Jednak w ostatnich dekadach pojawiły się różne opinie. Niektórzy bronią spożywania mleka, podając solidne argumenty, inni decydują się z niego zrezygnować ze względów zdrowotnych, z powodu nietolerancji lub zwyczajnie z osobistych preferencji. Przemysł spożywczy również zareagował na te wątpliwości. Dziś nie mamy tylko mleka pełnotłustego, ale też wersje o obniżonej zawartości tłuszczu, bez laktozy, wzbogacone w witaminy czy alternatywy roślinne, które starają się spełniać podobną rolę.
Ta różnorodność pokazuje, że to, co kiedyś było produktem niekwestionowanym, dziś staje się przedmiotem analizy i dyskusji. Ale najważniejsze nie jest podążanie za modą, ani przyjmowanie skrajnych stanowisk. Kluczowe jest zrozumienie, jak organizm reaguje na jego spożycie, szczególnie w późniejszych etapach życia. W niektórych przypadkach mleko może nadal przynosić znaczne korzyści. W innych lepiej jest je ograniczyć lub poszukać alternatyw. Zastanówmy się więc, co naprawdę zawiera szklanka mleka. Na pierwszy rzut oka wydaje się być tylko białym płynem. W rzeczywistości jednak to bogate źródło kluczowych składników odżywczych. Kiedy spożywa się je świadomie i z umiarem, może wspierać zdrowie, nawet w podeszłym wieku. Wapń to jeden z jego głównych składników. Ten minerał jest niezbędny do utrzymania mocnych kości i zapobiegania złamaniom, a jego znaczenie rośnie po sześćdziesiątym roku życia. Mleko zawiera nie tylko odpowiednią ilość wapnia, ale także jego przyswajalną formę, szczególnie gdy towarzyszy mu witamina D. Niektóre wersje mleka są wzbogacone w witaminę D, substancję, która nie tylko pomaga wchłaniać wapń w kościach, ale też wspiera układ odpornościowy. U osób starszych, które mogą mieć ograniczoną ekspozycję na słońce, ten dodatek staje się szczególnie ważny. Nie można też zapominać o wysokiej jakości białkach obecnych w mleku. Odgrywają one kluczową rolę w utrzymaniu masy mięśniowej, regeneracji tkanek i zachowaniu siły fizycznej. Wraz z wiekiem naturalnie tracimy mięśnie. Dlatego obecność białka nabiera jeszcze większego znaczenia. Mleko zawiera również potas, minerał, który pomaga regulować ciśnienie krwi oraz witaminy z grupy B, takie jak B dwanaście, niezbędne dla układu nerwowego i produkcji energii w organizmie. Choć mleko może wydawać się sprzymierzeńcem zdrowia, warto również zwrócić uwagę na pewne szczegóły jego składu. Ten produkt zawiera nie tylko korzystne składniki odżywcze, ale też naturalne tłuszcze i cukry, takie jak laktoza, którą nie każdy organizm toleruje w ten sam sposób. Ilość tłuszczu na przykład znacznie się różni w zależności od wybranego rodzaju mleka. Pełnotłuste, półtłuste czy odtłuszczone. Ogólnie rzecz biorąc, mleko dostarcza bogatej kombinacji witamin, minerałów i białek. Jednak jego wpływ na organizm nie jest taki sam dla każdego. Z biegiem lat zmieniają się nasze potrzeby żywieniowe, a także sposób przyswajania niektórych pokarmów. Dlatego w wieku dojrzałym jego spożycie powinno być bardziej świadome i dostosowane do indywidualnych potrzeb.
Mimo to, kiedy jest spożywane z umiarem i zgodnie z konkretnymi wymaganiami organizmu, mleko może nadal być wartościowym wsparciem w utrzymaniu równowagi zdrowotnej. Jedną z najbardziej znanych korzyści dla osób po sześćdziesiątym roku życia jest ochrona kości. Wapń w połączeniu z witaminą D, obecną w wielu mleczach wzbogaconych, może pomóc zapobiegać utracie gęstości kości i zmniejszyć ryzyko złamań. Zjawisko bardzo częste w tym wieku z powodu osteoporozy. Włączenie jednej szklanki mleka dziennie może być prostym, a zarazem skutecznym sposobem na wzmocnienie układu kostnego. Oprócz kości również mięśnie zyskują na spożyciu mleka. Białko wysokiej jakości, jakie ono zawiera, pomaga w utrzymaniu masy mięśniowej, która z wiekiem naturalnie się zmniejsza. Wzmocnienie mięśni jest kluczowe nie tylko dla poprawy mobilności, ale też dla ograniczenia ryzyka upadków i zachowania niezależności w codziennym życiu. Kolejną zaletą mleka jest jego wartość energetyczna. Naturalne węglowodany zawarte w mleku stanowią szybkie i łatwo dostępne źródło energii, idealne w chwilach, gdy brakuje apetytu lub przygotowanie pełnego posiłku jest trudne. Ta cecha sprawia, że mleko jest dobrą opcją dla osób starszych, które mają mniej czasu, siły lub chęci do gotowania. Naturalnie obecny potas również przynosi ważne korzyści, ponieważ pomaga w regulacji ciśnienia krwi. Jest to szczególnie istotne w przypadku nadciśnienia, o ile wybierze się mleko bez dodatku sodu. Warto również podkreślić jego zdolność do wspomagania nawodnienia. Wiele osób starszych nie odczuwa potrzeby picia płynów wystarczająco często, co może prowadzić do łagodnych stanów odwodnienia. Mleko, dzięki zawartości elektrolitów, może przyczynić się do utrzymania odpowiedniego poziomu nawodnienia, zwłaszcza w czasie upałów lub w przypadku łagodnych chorób. W niektórych przypadkach wypicie ciepłego mleka przed snem może sprzyjać nocnemu wypoczynkowi. Nie dlatego, że mleko ma właściwości uspokajające, lecz z powodu poczucia spokoju i bezpieczeństwa, jakie może dawać wieczorny rytuał. Dla osób, które mają trudności z gryzieniem lub odczuwają dyskomfort z powodu stanu uzębienia, mleko jest również praktyczną i łatwą do spożycia alternatywą. Nie wymaga wysiłku przy spożywaniu i może być częścią pełnowartościowego odżywiania bez większych komplikacji. Jednak pomimo licznych korzyści, istnieją również pewne aspekty, które wymagają ostrożności, zwłaszcza u osób starszych. Nie każdy organizm toleruje mleko w taki sam sposób, a poznanie potencjalnych trudności może pomóc w podjęciu trafnej decyzji zdrowotnej.
Jednym z najczęstszych problemów jest nietolerancja laktozy. Wraz z wiekiem wiele osób zmniejsza produkcję enzymu zwanego laktazą, który jest odpowiedzialny za trawienie laktozy, naturalnego cukru mlecznego. Niedobór ten może prowadzić do problemów trawiennych, takich jak wzdęcia, gazy, dyskomfort w jamie brzusznej czy nawet biegunka. W takich przypadkach można sięgnąć po mleko bez laktozy, które zachowuje wszystkie wartości odżywcze, nie powodując skutków ubocznych. Kolejnym aspektem wartym uwagi jest zawartość tłuszczów nasyconych, zwłaszcza w mleku pełnotłustym. Choć nie stanowią one zagrożenia dla wszystkich, mogą być szkodliwe dla osób z wysokim poziomem cholesterolu lub chorobami układu krążenia, ponieważ mogą podnosić poziom cholesterolu L D L, tak zwanego złego cholesterolu. W takich przypadkach najczęściej zaleca się wybór mleka o niższej zawartości tłuszczu, jak mleko odtłuszczone lub półtłuste, oczywiście po konsultacji z lekarzem lub dietetykiem. Warto także uważać na mleka smakowe, takie jak te z dodatkiem czekolady czy wanilii, ponieważ często zawierają dodatkowe cukry. Produkty te mogą być kuszące, ale ich regularne spożycie może negatywnie wpłynąć na osoby z nadwagą, nadciśnieniem lub cukrzycą. Innym tematem, który w ostatnich latach budził kontrowersje, jest możliwy związek między wysokim spożyciem produktów mlecznych a procesami zapalnymi. Niektóre badania sugerują, że u osób wrażliwych produkty mleczne mogą nasilać objawy związane z chorobami układu pokarmowego lub stawów. Choć nie ma jednoznacznych wniosków, warto obserwować reakcję własnego organizmu i dostosować dietę w razie potrzeby. Dodatkowo mogą występować interakcje z niektórymi lekami. Na przykład wapń z mleka może ograniczać wchłanianie niektórych antybiotyków lub suplementów żelaza, zmniejszając ich skuteczność. Dlatego zaleca się przyjmowanie takich leków z wodą i zachowanie odstępu co najmniej jednej lub dwóch godzin przed lub po spożyciu mleka. Na koniec warto obalić jeden bardzo popularny mit. Mleko nie jest niezbędne, aby cieszyć się dobrym zdrowiem. Choć stanowi wygodne źródło składników odżywczych, istnieje wiele innych sposobów na dostarczenie wapnia, białka i niezbędnych witamin. Jeśli ktoś decyduje się zrezygnować z mleka z powodów osobistych, zdrowotnych lub etycznych, może nadal prowadzić zrównoważoną dietę, o ile robi to świadomie i pod nadzorem specjalisty. W następnej części przyjrzymy się temu, jak wybrać najbardziej odpowiednie mleko w zależności od potrzeb każdej osoby. W dzisiejszych czasach wybór rodzaju mleka może wydawać się trudniejszy niż kiedykolwiek wcześniej.
W nowoczesnych supermarketach dostępnych jest tak wiele opcji: pełnotłuste, odtłuszczone, bez laktozy, wzbogacone, ekologiczne czy roślinne, że łatwo się pogubić. Ale nie wszystkie opcje są odpowiednie dla każdego organizmu, zwłaszcza w starszym wieku. Dlatego chcę pomóc Ci podejmować bardziej świadome i trafne decyzje, zgodne z Twoim zdrowiem i stylem życia. Jeśli Twój organizm dobrze trawi laktozę i nie masz podwyższonego poziomu cholesterolu, możesz rozważyć mleko pełnotłuste jako odpowiednią alternatywę. Jego konsystencja jest gęstsza, a smak bardziej intensywny, ponieważ zachowuje wszystkie naturalne tłuszcze. Te tłuszcze, oprócz dostarczania energii, dają większe uczucie sytości, co może pomóc unikać podjadania między posiłkami. Jednak jeśli masz wysoki poziom cholesterolu lub w przeszłości występowały u ciebie choroby układu sercowo-naczyniowego, lepiej jest wybierać mleko o niższej zawartości tłuszczu, takie jak półtłuste lub odtłuszczone. Te wersje zawierają zmniejszoną ilość tłuszczów nasyconych, co jest korzystniejsze dla utrzymania odpowiedniego poziomu cholesterolu. Osoby z nietolerancją laktozy powinny spożywać mleko bez laktozy. Zachowuje ono niemal wszystkie niezbędne składniki odżywcze mleka zwykłego, ale jest znacznie łatwiejsze do strawienia i zwykle nie powoduje objawów takich jak wzdęcia czy dyskomfort jelitowy. Warto również sięgać po mleka wzbogacone w wapń i witaminę D, zwłaszcza te przeznaczone dla osób starszych. Te wersje wzmacniają kości i wspierają odporność organizmu, pomagając zapobiegać problemom kostnym i wspomagając prawidłowe funkcjonowanie układu immunologicznego. Zawsze jednak należy sprawdzać etykietę produktu, aby upewnić się, że nie zawiera dodatku cukrów, co jest częste w mleku smakowym, na przykład czekoladowym lub waniliowym. A co z napojami roślinnymi? Alternatywy takie jak mleko sojowe, migdałowe czy owsiane mogą być dobrym wyborem, jeśli są wzbogacone wapniem i witaminą D. Jednak warto pamiętać, że ich profil odżywczy nie zawsze jest porównywalny z mlekiem krowim. Niektóre z tych napojów zawierają słodziki, oleje lub dodatki, których lepiej unikać, jeśli dążymy do bardziej naturalnej diety. Dlatego ważne jest, by nie podążać za trendami, lecz wybierać to, co naprawdę służy Twojemu zdrowiu. Słuchaj swojego ciała, konsultuj się ze specjalistą i podejmuj decyzje zgodne z Twoim dobrym samopoczuciem. Świadome spożywanie mleka nie oznacza zwiększania ilości, lecz spożywanie go w sposób odpowiedni. W wieku dojrzałym zapotrzebowanie na mleko różni się od tego w młodości.
Dlatego zaleca się nie pić wielu szklanek mleka dziennie, lecz włączać je w określonych momentach, które przyniosą korzyści odżywcze. Na przykład trochę mleka rano może pomóc rozpocząć dzień z energią, a ciepłe mleko wieczorem może sprzyjać relaksowi i ułatwiać zasypianie. Nie potrzebujesz dużych ilości. Nawet pół szklanki zmieszanej z pełnoziarnistymi płatkami, owsianką lub owocami wystarczy, by korzystać z jego dobroczynnych właściwości. Możesz także dodawać mleko do kremów, zup czy puree, co pozwala na wygodne dostarczenie składników odżywczych bez konieczności picia go bezpośrednio. Jeśli przyjmujesz leki, zwłaszcza suplementy żelaza lub niektóre antybiotyki, warto odczekać od jednej do dwóch godzin przed lub po spożyciu mleka. Wynika to z faktu, że niektóre składniki mleka mogą utrudniać wchłanianie leków i zmniejszać ich skuteczność. Kluczem jest regularność i równowaga, a nie przesada. Więcej nie zawsze znaczy lepiej. Na zakończenie tej refleksji chcę zostawić Ci szczere przesłanie. Żaden produkt spożywczy nie jest sam w sobie całkowicie dobry lub zły. Wszystko zależy od kontekstu, organizmu, który go spożywa oraz sposobu, w jaki jest włączony do zbilansowanej diety. U niektórych osób starszych mleko może być cennym źródłem wsparcia dla mocnych kości, zachowania masy mięśniowej, nawodnienia i poczucia komfortu. Inni mogą nie potrzebować mleka, zwłaszcza jeśli dostarczają te składniki z innych produktów. Jako profesjonalista w dziedzinie zdrowia zalecam, abyś nie ulegał modom ani nieuzasadnionym obawom. Słuchaj swojego ciała, konsultuj się z zaufanym lekarzem i buduj dietę dopasowaną do siebie. Jeśli zdecydujesz się na mleko, rób to mądrze. Wybieraj najbardziej odpowiedni rodzaj i spożywaj ilość, której naprawdę potrzebujesz. Jestem doktorem Alfonso Galarza i serdecznie dziękuję, że poświęciłeś mi ten czas. Pamiętaj, że dbanie o zdrowie to nie jednorazowe działanie, lecz codzienna mądrość. Do zobaczenia następnym razem.